Witaj wszystkim! Dziś opowiemy Wam o jednym z modeli frezarek 3D ElectroTorg EMC, który charakteryzuje się kompaktowymi rozmiarami i jest przeznaczony do obróbki drutu o średnicy od 1 do 6 mm. Jest to optymalny wybór pod względem stosunku jakości do ceny dla przedsiębiorstw produkcyjnych. Dzięki zastosowaniu serwomotorów i elektronicznych przekładni w napędach możliwa jest obróbka drutu do 8 mm lub do 6 mm dla twardych stali, takich jak stal 70. Wygodne ułożenie jednostki gięcia w centrum wraz z nożem tnącym pozwala zaoszczędzić czas produkcji detali nawet do 12%. Maszyna ta jest wyposażona w mechanizm podnoszenia i opuszczania platformy za pomocą napędu elektromechanicznego i opcjonalnie może być wyposażona w cylindry pneumatyczne zgodnie z ustaleniami z klientem. Zespół do ciągnięcia drutu został zaprojektowany z możliwością regulacji skręcania torkowego drutu, co pozwala uzyskać elementy o wymiarach prawie idealnie płaskich. W komplecie z maszyną jest odwijarka do bębnów. Opcjonalnie odwijarki te mogą mieć nośność od 300 kg do 1,5 tony i mogą być również zautomatyzowane zgodnie z ustaleniami. Maszyna może być opcjonalnie wyposażona w oprogramowanie wspierające pracę z plikami z programów CAD i CAM w formacie DXF. Podobnie jak inne modele z linii ElectroTorg EMC, ta maszyna może pracować w produkcji seryjnej bez operatora. ElectroTorg zapewnia serwis gwarancyjny i pogwarancyjny dla wszystkich swoich maszyn oraz oferuje szkolenia. Teraz, zgodnie z tradycją, zostawimy Was na chwilę, abyście mogli obserwować pracę maszyny.
Dziękujemy za obejrzenie. Jeśli mają Państwo jakieś pytania lub potrzebują porady dotyczącej doboru sprzętu, prosimy o kontakt pod podanymi danymi kontaktowymi. Do zobaczenia w kolejnych filmach.